I chociaż gardło mi działa. Ostatnio w ogóle byłem chory, a wczoraj, przedwczoraj w robocie jeszcze próbowałem sobie śpiewać basowo. Nie wiem, czy kojarzysz ten utwór, taki Hoist the Color? Taki piracki, jakie ala szanty. Takie yo ho, all hands.
Dziwne. Mam wrażenie, że łyżki wystukują jakąś wiadomość. Jakby chciały mi coś powiedzieć.
No to to próbowałem sobie śpiewać. No teraz nie, nie umiem, bo na siedząco ciężko jest w ogóle śpiewać, a co dopiero jeszcze tak głośniej, nie? Ale sobie mruczałem prawie, że cały dzień pod nosem i w końcu wyszło tak, że ej, dobrze wyszło. People, thieves and beggars, never shall we die. Hm. Nie, nie mam takiego niskiego głosu. Bez przesady. Ale fajnie jest coś tak poćwiczyć. I gardło sobie z tym zjechałem.
Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi, już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze. To brzmi jak klątwa. Ktoś chyba ma obsesję na tym punkcie. Regis wspomniał coś o klątwie ciążącej na tym miejscu. To nie może być przypadek. Warto się tu rozejrzeć.
No ale tak czy siak, ćwicząc swój głos tak, takie na niskie tony, to da się bardzo obniżyć. Później przez cały dzień gadałem bardzo nisko strasznie i nie mogłem normalnie. Teraz już wróciło do normy i gardło mnie chociaż nie boli.
Prawdziwy chlew. Muszę przetrząsnąć to miejsce i znaleźć ślinę Wichta. Ten Wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka, stara.
Wszystko przeczytane.
Biedna dziewczyna. Opisała, jak powoli przemienia się w potwora. Zaraza. Ta łyżeczka jest misternie wykonana. Musi pochodzić z drogiej zastawy.
A ty umiesz śpiewać, Avex?
Rozbite lustro. Jakby ktoś nie mógł znieść własnego odbicia.
A po pijaku?
Może potworem jest autorka tego dziennika?
Nigdy? Ja po pijaku to...
Nie ma łyżki, która cię nakarmi.
<laughs> Trochę oczy mnie męczą, bo mam soczewki założone.
Ten, kto tu mieszka, potraktował to dosłownie.
Byłem dzisiaj na badaniu wzroku i wziąłem znowu soczewki.
Chyba ciągle szuka właściwej łyżki. Łyżka. Nic w niej niezwykłego. Łyżka klucz. Misternie wykonana. I tasiemka z wiadomością. Prawdziwy kolekcjoner z tego wichta.
Po pijaku jedyne co to ja uchichrany jestem. Ja po pijaku jestem bardzo rozmowny.
Ten wicht jest prawdziwym kolekcjonerem.
Ja bym gadał i gadał. I opowiadał historię z życia Firesa. Na każdy temat. Serio.
Zwyczajna łyżka. Stara.
Dlatego piję, nie? Żeby więcej gadać o streamie. Akurat wykończyłem butelkę bumbu. <clears throat> Mam jeszcze Jacka Miodowego. Mam kolejną butelkę bumbu. I jeszcze mam Chivasa dwunastoletniego. Ostatnio kupiłem, był na promce, Jezu. Szukałem cały czas na promce, nie było, nie było. W końcu dostałem.
Szkielety. Ci ludzie raczej nie przyszli tu z własnej woli. Może to wszystko ma coś wspólnego z tą klątwą? Nikt nie zasiądzie z tobą do stołu. Zgadzałoby się.
Ja rozumiem, że to jest ta łyżka, tak?
Na tej drewnianej łyżce ktoś wydrapał imię jakiejś kobiety. Romantyczne.
A, to będzie na dole, rozumiem.
Żadnych śladów po pazurach i kłach. Prawdopodobnie zginął od uduszenia.
Odgryzione prawe ramię. Wybite wszystkie zęby. Przed śmiercią ktoś go na siłę karmił. Skręcony kark. Boczne wgniecenie czaszki. Przed śmiercią został trafiony ciężkim przedmiotem w bok głowy.
No, oczywiście, że w piwnicy, nie? Dziwne, że jej nie wykrywam.
Hmm. To rzeczywiście wygląda jak leże Wichta. Dość nietypowe, ale jednak. Gdzieś tu musi być jego kocioł. Łyżka. Nic w niej niezwykłego.
Zapisuję, bo nie wiem, kiedy mi grę wywali, nie?
Ten Wicht jest prawdziwym kolekcjonerem. Zwyczajna łyżka. Stara. Jest kocioł, którego szukałem. Wicht niespecjalnie dba o porządek. Stół, zastawa. Wicht, który tu mieszka, szykuje chyba jakąś ucztę. Wygląda na to, że ten, kto tu mieszka, rzeczywiście jest obłożony klątwą i rozpaczliwie próbuje ją zdjąć. Łyżka. Nic w niej niezwykłego. Niestety kocioł jest pusty, a Regis potrzebuje wywaru. Nie dostanie wywaru. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaszyć się w miejscu z widokiem na kocioł i poczekać na ślinianki oraz ich właściciela. Ten Wicht jest prawdziwym kolekcjonerem.
Dobra, ukrywamy się. Mogłem zapisać. Ale paskuda.
Spróbuję zdjąć klątwę. Jak się zdejmuje klątwę? Bo nie wiem.
Nie zrobię ci krzywdy. Chcę ci pomóc. Widziałem słowa klątwy na ścianach. Chyba wiem, jak ją zdjąć.
Musisz zgadnąć. <laughs>
Próbowałeś ściągać tu ludzi, żeby usiedli z tobą do stołu, prawda? Teraz ja będę twoim towarzyszem. Z własnej woli. Jeszcze tylko coś dla Regisa. A teraz zajmiemy się tobą.
Wymieńmy się łyżkami. Żadna łyżka go nie nakarmi. Czyli co, zjedzmy bez łyżek? Klątwa brzmiała.
Żeby tylko niczego nie pomylić. Klątwa brzmiała: nikt nie zasiądzie z tobą do stołu, nie ma łyżki, która cię nakarmi. Już nigdy nie zechcesz spojrzeć na siebie w lustrze.
Czyli bez łyżki trzeba zjeść. Zjedzmy bez łyżek. Nie ma łyżki, która cię nakarmi.
Nie możemy użyć łyżek. Nie, to nie zadziała. Szukałeś łyżki, która cię nakarmi, ale taka łyżka nie istnieje. Dlatego musimy zjeść bez łyżek.
Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie.
Co on za wywar wypił? Ale mnie zatruło.
Chyba zadziałało. Ale inaczej niż się spodziewałem. Sprawdzę, co się stało z Wichtem. Śmierdział tak, że nie trudno go będzie znaleźć.
Jakiś lód. Dobra, idziemy dalej, idziemy. Dobra. Po co tak daleko uciekł ten wicht? Marlena?
Cii, spokojnie, nie zrobię ci krzywdy.
Jeść! Daj mi jeść!
Zabiorę cię w bezpieczne miejsce.
To będę miał z nim iść teraz po całych lasach? Nie, dobra.
Wtedy wziąłem ją na ręce i przyniosłem tutaj. Wydało mi się to jedynym sensownym miejscem.
Dobrze pan zrobił. Tu szybko dojdzie do siebie. Proszę się nie martwić. O wszystko zadbam. Tu będzie bezpieczna. Powinna szybko stanąć na nogi.
Co się wydarzyło?
Obawiam się, że to jednak trochę potrwa. Mogła głodować nawet ponad sto lat.
Był jakiś quick time event, czy coś, jakiś wybór.
Co się właściwie z nią stało? Jak do tego doszło?
Znowu. O.
Po drodze opowiedziała mi swoją historię. Ma na imię Marlena. Była niegdyś bardzo piękną i bardzo dumną dziedziczką posiadłości Trastamara. Pewnego wieczoru, gdy wyprawiała przyjęcie dla przyjaciół, pod bramy posiadłości przyszedł dziad proszalny. Miał ze sobą miskę i łyżkę. Usiadł pod płotem i czekał.
Słyszałem o tym zwyczaju. Dawne prawo gościnności nakazywało nakarmić i napoić takiego gościa, żeby nie odszedł głodny. Uchybienie owej tradycji sprowadzało nieszczęście.
Marlena za nic miała stare zwyczaje. Przepędziła tego człowieka. Powiedziała, że resztki z uczty prędzej rzuci psom, niż odda jemu. Wtedy dziad złamał łyżkę i rzucił klątwę. Ponieważ była piękna, powiedział, że nie będzie chciała na siebie spojrzeć w lustrze. Dlatego, że właśnie urządzała przyjęcie, orzekł, że nikt nie będzie chciał zasiąść z nią do wspólnego stołu. A za to, że odmówiła mu resztek z uczty, przeklął ją, żeby nie mogła znaleźć na świecie łyżki, którą zaspokoi głód.
Wyjątkowo dotkliwa kara. Rozumiem, że zdjęcie klątwy nie było proste.
Klątwy są przewrotne, więc trzeba było wpaść na pomysł, gdzie jest haczyk.
Ja lubię opowiadać.
Marlena przez lata szukała sposobu, jak ją odczynić. Jako wicht kradła łyżki, sprowadzała do posiadłości ludzi, żeby zasiedli z nią do stołu, ale nic to nie dawało.
Więc co zadziałało?
Ktoś musiał usiąść z nią do wspólnego posiłku z własnej woli, zrezygnować z użycia łyżki i sprawić, by zechciała spojrzeć na swoje odbicie.
I tyle? To wystarczyło?
Najprostsze rozwiązania są często najtrudniejsze do odgadnięcia. Poza tym, gdy się jest wichtem, znalezienie ludzkiego kompana do uczty jest nie lada wyzwaniem.
To prawda. No ale najważniejsze, że już po wszystkim. Proszę się nie martwić. Będzie tu miała dobrą opiekę.
Dziękuję. Muszę wracać do swoich spraw. Do zobaczenia niebawem.
Zajebista misja.
Dziękuję. Jakie to dobre.
Tak. Też byłem w szoku.